On cię pouczy, czytamy, jak zbawisz siebie i cały swój dom. Użyte tutaj greckie słowo oikos, oznaczające dom, ma w Biblii nieco szersze znaczenie niż w naszym potocznym rozumieniu. Otóż dom wskazujący na rodzinę oznacza nie tylko najbliższych krewnych, ale także nawet sługi, służebnice czy niewolników, wszystkich mieszkających pod jednym dachem.
Ważną częścią misji telewizji EWTN Polska jest szerzenie adoracji Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Dla mnie to wielki zaszczyt być częścią tego dzieła. Nazywam się Krzysztof Kunert i jestem dziennikarzem. Jeśli możesz, pomóż nam dotrzeć z adoracją do każdego zakątka Polski. Więcej informacji na wspieram.ewtn.pl.
Autor listu do Hebrajczyków napisał o Słowie Bożym. Żywe jest Słowo Boże, skuteczne, ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny. Bardzo gorąco witam wszystkich naszych widzów w kolejnej odsłonie naszego programu Słowo ostrzejsze niż miecz. Dziś porozmawiamy sobie o sakramencie Chrztu Świętego, a dokładnie postawimy sobie kontrowersyjne dla wielu pytanie, dlaczego w Kościele katolickim chrzcimy dzieci i niemowlęta. Bardzo gorąco zapraszam. Rozpocznijmy naszą refleksję od fragmentu Dziejów Apostolskich. W 10 rozdziale święty Łukasz opowiada o tym, jak to Piotr pojawił się w domu rzymskiego żołnierza, setnika o imieniu Korneliusz. To właśnie tam Piotr poganom zaczął głosić dobrą nowinę. Czytamy: wtedy Piotr przemówił w dłuższym wywodzie. Przekonuje się, że Bóg naprawdę nie ma względu na osoby, ale w każdym narodzie miły jest mu ten, kto się go boi i postępuje sprawiedliwie. Posłał swoje słowo synom Izraela, zwiastując im pokój przez Jezusa Chrystusa. On to jest Panem wszystkich. Wiecie, co się działo w całej Judei, począwszy od Galilei po chrzcie, który głosił Jan. Znacie sprawę Jezusa z Nazaretu, którego Bóg namaścił Duchem Świętym i mocą.
I w dalszej części wywodu Piotr zwiastuje Ewangelię, opowiada o dziele Jezusa, mówi o odkupieniu, którego dokonał przez swą śmierć na krzyżu. I czytamy dalej. Kiedy Piotr jeszcze mówił o tym, Duch Święty zstąpił na wszystkich, którzy słuchali nauki, i zdumieli się wierni pochodzenia żydowskiego, którzy przybyli razem z Piotrem, że dar Ducha Świętego został wylany także na pogan. Słyszeli bowiem, jak mówią językami i wielbią Boga. I wtedy odezwał się Piotr: któż może odmówić chrztu tym, którzy otrzymali Ducha Świętego tak samo jak my? Po tym wydarzeniu w Kościele, do tej pory złożonym praktycznie jedynie z Żydów, zrodziły się kontrowersje. Pytano Piotra, wręcz z pewną nutą pretensji, jak mogłeś przyjąć do Kościoła i ochrzcić pogan? A Piotr, i o tym już jest mowa w 11 rozdziale, wyjaśnia. On nam odpowiedział, jak zobaczył anioła, który zjawił się w jego domu i rzekł: poślij do Jafy i sprowadź Szymona, zwanego Piotrem. On cię pouczy, jak zbawisz siebie i cały swój dom. On, to znaczy Korneliusz. Korneliusz opowiadał o tym, w jaki sposób Pan Bóg sprowadził do niego Piotra, aby głosił Ewangelię. Dochodzimy tutaj do niezwykle istotnego stwierdzenia. Otóż on cię pouczy, czytamy, jak zbawisz siebie i cały swój dom. Użyte tutaj greckie słowo oikos, oznaczające dom, ma w Biblii nieco szersze znaczenie niż w naszym potocznym rozumieniu. Otóż dom wskazujący na rodzinę oznacza nie tylko najbliższych krewnych, ale także nawet sługi, służebnice czy niewolników, wszystkich mieszkających pod jednym dachem. Ma więc to słowo znaczenie troszkę szersze niż tylko rodzina złożona z najbliższych krewnych typu małżeństwo i ich dzieci. Czytamy więc, że po głoszeniu Ewangelii przez Piotra cały dom Korneliusza przyjął chrzest. Czy w tym domu były dzieci? Nie mamy pojęcia, nie ma o tym mowy. Ale idźmy dalej. Czytamy także w Dziejach Apostolskich, że wraz z całym swoim domem chrzest przyjęła niejaka Lidia. Działo się to w Filippi. Filippi to pierwsza europejska miejscowość, w której dobrą nowinę głosił święty Paweł w czasie swojej drugiej podróży misyjnej. Niektórzy błędnie, trzeba powiedzieć, mówią, że Lidia jest pierwszą Europejką, która stała się chrześcijanką. To nieprawda, bo w tym czasie, gdy Paweł był w Filippi, to Kościół istniał już na przykład w Rzymie, tam byli chrześcijanie.
Zapewne również pochodzenia pogańskiego, nie tylko judeo-chrześcijanie. W każdym razie, gdy Lidia usłyszała głoszone Słowo Boże, czytamy w Dziejach Apostolskich, kiedy została ochrzczona razem ze swoim domem, poprosiła nas: jeżeli uważacie mnie za wierną Panu, powiedziała, to przyjdźcie do mego domu i zamieszkajcie w nim, i wymogła to na nas. Lidia również przyjmuje Ewangelię wraz z całym swoim domem. I znów nie ma tutaj mowy o dzieciach. Wiemy jednak, że przyszła na miejsce modlitwy dla Żydów, była więc Żydówką, a Żydzi bardzo dbali o to, aby ich rodziny były liczne, bo im więcej dzieci, tym więcej Bożego błogosławieństwa. Takie było proste przekonanie płynące z lektury Starego Testamentu. Dla przykładu z psalmów, że twoi synowie są jak strzały w twoim kołczanie. Wiadomo, że im więcej, tym lepiej. Niedługo po tym wydarzeniu z Lidią, kiedy przyjęła chrzest wraz z całym swoim domem, dochodzi do trudnego epizodu, kiedy Pawłowi i Sylasowi zabiega drogę niewolnica opętana przez ducha, który wróżył. Paweł, zaniepokojony całą tą sytuacją, zniecierpliwiony, odwrócił się i nakazał złemu duchowi odejść. Całe to zamieszanie doprowadziło do tego, że Paweł i Sylas zostali uwięzieni. Otóż w pewnym momencie, w czasie tego więzienia, okazało się, że więźniowie Paweł i Sylas są wolni. Strażnik obawiał się, że uciekli, chciał odebrać sobie życie, ale Paweł zawołał: nie czyń sobie nic złego, albowiem jesteśmy tutaj wszyscy. I wtedy przestraszony strażnik więzienia zaprosił Pawła, zaprosił Sylasa do swojego domu, opatrzył ich rany i czytamy w 16 rozdziale: tej samej godziny w nocy wziął ich ze sobą, obmył rany i natychmiast przyjął chrzest wraz z całym swoim domem. Również i poganin, nie Żyd, przyjmuje chrzest wraz z całym swoim domem. Dalej, zupełnie podobna sytuacja wydarzyła się w Koryncie. Otóż niejaki Kryspus był tam przełożonym synagogi. On również wysłuchał dobrej nowiny z ust świętego Pawła i czytamy w 18 rozdziale Dziejów Apostolskich: przełożony synagogi, Kryspus, uwierzył w Pana z całym swoim domem. Wielu też słuchaczy korynckich uwierzyło i przyjmowało wiarę i chrzest. Kryspus również przyjął chrzest wraz z całym swoim domem i wielu słuchaczy korynckich.
Dalej, podobna sytuacja ma miejsce w domu niejakiego Stefanasa, który również mieszkał w Koryncie. Paweł zwierzał się w pierwszym liście do Koryntian, mówiąc: zresztą, prawda, ochrzciłem dom Stefanasa, nie tylko samego Stefanasa, ale cały jego dom, całą jego rodzinę. Popatrzmy więc. Można przypuścić, że w domu Korneliusza nie było dzieci, nie było niemowląt. Być może tak działo się też w domu Lidii. Ale jeżeli weźmiemy pod uwagę wszystkie 6 przypadków, oprócz Korneliusza i Lidii, także strażnika więzienia, także Kryspusa, także Stefanasa, to jest bardzo mało prawdopodobne, aby w tych tak szeroko rozumianych rodzinach, obejmujących nawet niewolników, niewolnice, służące, aby nie było tam ani jednego dziecka, czy może nawet niemowlęcia. Skoro Biblia wprost stwierdza, że całe domy przyjmowały chrzest, to mamy bardzo duże prawdopodobieństwo tego, iż pośród tych ochrzczonych były również dzieci. To pierwszy argument, dlaczego w Kościele katolickim udzielamy chrztu dzieciom. Argument drugi jest, myślę, dosyć interesujący z tego faktu, że wypływa ze stwierdzenia, które początkowo brzmieć może dla naszych uszu nieco kontrowersyjnie. A mianowicie brzmi ono: Jezus nie chciał założyć chrześcijaństwa jako nowej religii. Jezus założył Kościół, wspólnotę Kościoła wewnątrz religii judaizmu, zapowiadał założenie wspólnoty Kościoła Piotrowi: ty jesteś Piotr, czyli skała i na niej zbuduję mój Kościół. Ale sam Jezus był Żydem, był pobożnym wyznawcą judaizmu, głosił Ewangelię wśród Żydów, później przez Żydów miała ona dotrzeć także do pogan i wszyscy mieli przyłączyć się do Kościoła założonego przez Jezusa, ale sam Jezus nie miał takiego pomysłu, aby zerwać z judaizmem, odejść od judaizmu i założyć zupełnie nową religię. Faktem jest, że historia tak się potoczyła. Historia tak się potoczyła, że początkowo tylko niewielka grupa Żydów przyjęła dobrą nowinę, pozostali odrzucili Chrystusa. Do tej niewielkiej grupy Żydów przyłączyli się poganie, tak rodził się Kościół i doszło do rozejścia się dróg Kościoła i synagogi, powstały dwie nowe religie. Gdyby jednak Żydzi przyjęli to, co jest zapowiedziane na kartach Starego Testamentu, to nie powstałaby nowa religia. A skoro tak, skoro Jezus nie zamierzał założyć nowej religii zwanej chrześcijaństwem, to zwróćmy uwagę na fakt następujący. W judaizmie, którego pobożnym wyznawcą był Jezus, mamy inicjację niemowląt. Chłopcy są obrzezywani ósmego dnia po narodzinach. Pierworodnych chłopców należy także przedstawić kapłanom w świątyni i dokonać ich wykupu, wykup pierworodnych. Nieczystość kobiety po narodzeniu chłopca trwa 40 dni, po narodzeniu dziewczynki 80 dni. I wiemy, że na przykład Maryja i Józef zanieśli 40 dnia po narodzeniu Jezusa go do świątyni, aby dokonać wykupu. Podobnie też modlono się, czasem przedstawiano dziewczynki w synagogach, czy gdy jeszcze istniała świątynia jerozolimska, właśnie w świątyni. Mamy więc do czynienia z sytuacją inicjacji niemowląt, religijnej inicjacji. A skoro Jezus nie chciał założyć nowej religii, to byłoby zupełnie niezrozumiałym, gdyby nagle zakazał takiej inicjacji wobec niemowląt i dzieci. Nie zakazał i nie mamy tego śladu. Mamy za to inny ślad, kiedy Jezus mówi: pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie. Tak więc, ponieważ chrześcijaństwo wyrasta z judaizmu, a w judaizmie mamy do czynienia z religijną inicjacją niemowląt, podobnie jest i w Kościele katolickim chrzcimy dzieci. Kolejny ciekawy argument za Chrztem Świętym to taki, że myślę, że można go nazwać egzystencjalnym. Znajdujemy się we Wrocławiu, w mieście, gdzie dosyć znaną postacią był dziś nieżyjący już egzorcysta, ojciec Andrzej Smołka, który 23 lata swojego życia spędził w Afryce. Otóż po powrocie z tej długiej afrykańskiej przygody ojciec Andrzej czasem opowiadał taką historię. Gdy pracował wśród ludów, które kultywowały jeszcze swoje tubylcze religie, tubylcze wierzenia, zdarzało się, że jakieś rodziny pokłóciły się ze sobą. I wtedy ktoś na przykład szedł do człowieka zwanego szamanem, składał mu odpowiednią ofiarę pieniężną i prosił o to, aby rzucił klątwę, rzucił urok na jego wrogów, na jego przeciwników, na jakieś plemię albo na jakąś rodzinę.
Rzeczywiście, jeżeli taki szaman był pod wpływem złych duchów, to czasem zdarzało się, że ten jego urok, klątwa dotykały negatywnie właśnie osoby, które były przeciwnikami tego, który taki urok zamówił, jeśli można użyć takiego określenia. Ojciec Andrzej opowiadał to w tym celu, aby pokazać, że jeżeli taki urok został rzucony na rodzinę chrześcijańską, a były w niej dzieci, dzieci, które jeszcze nie miały pełnej świadomości grzechu, które jeszcze nie umiały w pełni odróżnić dobra bądź zła, to taki urok nigdy nie wpływał negatywnie na tego typu dzieci. Zdarzało się, że na osoby dorosłe, gdy na przykład zgrzeszyły, żyły w stanie grzechu ciężkiego, spotykały ich jakieś choroby, jakieś dolegliwości, ale nigdy nie spotkało to ochrzczonych dzieci. I ojciec Andrzej wyjaśniał to bardzo prosto. Mówił, jeżeli dziecko przyjmuje chrzest, to Duch Święty zamieszkuje w jego sercu. A skoro Duch Święty zamieszkuje w jego sercu, to przebywa tam nieustannie do momentu, kiedy ktoś nie popełni grzechu ciężkiego. Ponieważ dziecko nie jest w stanie popełnić grzechu ciężkiego, bo nie ma pełnego rozeznania dobra i zła, więc wciąż jest w stanie łaski uświęcającej i dlatego chrzest jest tak ważny, bo chroni te dzieci przed złymi mocami, które wysyłane są, jeśli znowu użyję takiego uproszczenia, przez religijnych szamanów różnych tubylczych kultów w Afryce. Kolejny ważny argument to taki, że odmowa chrztu dzieciom nie ma egzystencjalnego uzasadnienia. Nie ma egzystencjalnego uzasadnienia, dlatego że zazwyczaj argumentem za odmową chrztu dziecka jest zdanie: poczekajmy, aż dorośnie i samo sobie wybierze, czy chce być w kościele, czy nie chce być w kościele. Czyli poczekajmy, aż będzie miało rozeznanie, czym jest chrzest, czym jest wiara i wtedy to będzie jego osobista decyzja, a nie decyzja narzucona przez rodziców. Jeżeli tak, to będąc konsekwentnym, czy można ochrzcić osobę, która rodzi się niepełnosprawna intelektualnie i nie jest już dzieckiem, ale ma na przykład lat 20, 30 i w dalszym ciągu nie ma pełni władz umysłowych, nie rozumie do końca, czym jest wiara, nie rozumie, czym jest chrzest. Czy takiej osobie należy odmówić chrztu, bo nie ma pełnego rozeznania? Oczywiście, że nie.
Ale jeżeli przyjmujemy takie myślenie wobec dzieci, to logiczną konsekwencją byłoby i to, że osobom dorosłym, które nie mają pełni władz umysłowych, należy również odmówić chrztu, co jest oczywistym absurdem. Tym bardziej, że chrzest, jak wiemy, gładzi grzech pierworodny. Święty Paweł w liście do Rzymian pisze tak. Przestępstwo jednego sprowadziło na wszystkich wyrok potępiający. Skoro na wszystkich, to również na dzieci. Paweł kontynuuje, przez jednego człowieka grzech wszedł na świat, a przez grzech śmierć i w ten sposób śmierć przeszła na wszystkich ludzi, ponieważ wszyscy zgrzeszyli. Wszyscy oznacza wszyscy, również dzieci, dotknięte są grzechem pierworodnym, obciążone są grzechem pierworodnym, a Paweł mówi wyraźnie, że zapłatą za grzech jest śmierć. Skoro tak, to czy rodzice nie powinni zadbać o to, aby dziecko jak najszybciej było uwolnione od grzechu pierworodnego i jego zgubnych skutków? Po pierwsze dlatego, że grzech blokuje działanie łaski Bożej, więc takiemu dziecku, które dorasta, może być trudniej w pełni zrozumieć, czym jest wiara, czym jest Ewangelia i czym jest chrzest, bo działanie Ducha Świętego w jego umyśle jest blokowane właśnie przez grzech. A po drugie, może porównajmy to do sytuacji absurdalnej. Czy rodzic nie zareaguje, kiedy jego trzyletnie dziecko bawi się na autostradzie piłką i właśnie nadjeżdża samochód? Oczywiście każdy rodzic natychmiast będzie interweniował, aby ocalić swoje dziecko i analogicznie podobnym działaniem jest udzielenie chrztu, nawet jeśli ktoś jeszcze nie w pełni jest świadomy, czym jest chrzest. Później, gdy dorasta, to jest oczywistym, że chrzest należy potwierdzić osobistą decyzją przyjęcia Jezusa jako Pana i Zbawiciela, bo są dwa warunki zbawienia: chrzest i wiara. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, ten będzie zbawiony, mówił Jezus. Chrzest przyjmujemy jako niemowlęta, a później, gdy dochodzimy już do pełni używania rozumu, mamy świadomość, czym jest wiara, to potwierdzamy ten chrzest przyjęty w dzieciństwie naszą osobistą decyzją, spełniając w ten sposób drugi warunek zbawienia. Poza tym ci, którzy odmawiają chrztu niemowlętom czy dzieciom, wpadają w pewną formę, powiedzielibyśmy, takiego subiektywizmu sakramentalnego. Na czym ten subiektywizm sakramentalny polega? No na tym, że nie wiadomo, kiedy dziecko jest odpowiednio przygotowane do przyjęcia chrztu. Czy chodzi o świadomość dziecka czteroletniego, siedmioletniego, 17-letniego? Nie mamy pojęcia, więc mamy tutaj pewną formę subiektywizmu i w związku z tym przeczy ona takiej, trzeba powiedzieć, protestanckiej zasadzie sola gratia, czyli sama łaska. Chrzest jest łaską i Pan Bóg udziela tej łaski, gdy ten chrzest przyjmujemy. Popatrzmy, jak pisał święty Paweł w liście do Efezjan. Łaską jesteście zbawieni przez wiarę, a to nie pochodzi od was, lecz jest darem Boga i nie z uczynków, aby się nie chlubił. Właśnie. Trzeba więc mieć taką świadomość, że chrzest przyjęty w dzieciństwie jest zupełnie darmową Bożą łaską, uwalniającą człowieka od grzechu pierworodnego, a później ten chrzest winien, jeśli to jest możliwe, być potwierdzony osobistą decyzją przyjęcia Jezusa jako Pana i Zbawiciela. Są wreszcie i tacy, którzy twierdzą, że chrzest należy przyjmować przez zanurzenie. To znaczy całkowite zanurzenie człowieka, bo tak działo się to w pierwotnym Kościele. Mamy na to rzeczywiście świadectwa. Warto jednak zapytać, czy na pewno, czy nie wystarczy polanie głowy dziecka tak, jak to czynimy w Kościele katolickim i w wielu innych zresztą wyznaniach. Otóż greckie słowo używane na chrzest, które pojawia się na kartach Nowego Testamentu, brzmi baptizma. Baptizma to chrzest, ale oznaczające dokładnie w pierwotnym znaczeniu zanurzenie. Stąd rodzi się postulat, by zanurzać całego człowieka przy udzielaniu chrztu. Zerknijmy jednak do Ewangelii Marka, do 7 rozdziału. Otóż Pan Jezus dyskutuje tam ze swoimi adwersarzami na temat tradycji, która jest tradycją czysto ludzką, która nie jest zapisana na kartach Pięcioksięgu, ale była kultywowana przede wszystkim przez faryzeuszy.
Otóż Marek Ewangelista mówi tam o Żydach, którzy, gdy wrócą z rynku, nie jedzą, dopóki się nie obmyją. Tak brzmi ten tekst w tłumaczeniu Biblii Tysiąclecia. Nie jedzą, dopóki się nie obmyją. Praktyka polegała na tym, że gdy Żydzi wracali na przykład właśnie z rynku do domu, przed przyjęciem posiłku dokonywali rytualnego obmycia rąk. Otóż słowo obmyć brzmi tutaj baptizein, czyli zanurzyć. Czy myślimy sobie, że gdy Żydzi wracali do domu z rynku, to wskakiwali do mykwy i dokonywali zanurzenia całkowicie swojego ciała? Oczywiście nie, bo w samej Ewangelii czytamy, że chodzi tylko o obmycie rąk, a nie o całkowite zanurzenie człowieka. Tak więc termin baptizein, zanurzyć, albo baptizma, chrzest, albo zanurzenie, nie musi oznaczać całkowitego zanurzenia człowieka, bo w samej karcie Ewangelii czytamy, że można go interpretować również w sposób obmycia. Skoro tak, to podsumowując tę naszą refleksję, popatrzmy teraz bardzo pozytywnie na skutki sakramentu chrztu. Dlaczego warto chrzcić nie tylko dorosłych, ale również dzieci i niemowlęta? Dlatego, że kto przyjmuje chrzest, ten po pierwsze zostaje oczyszczony z winy, z grzechu pierworodnego. A wiemy, że grzech blokuje pełne poznanie Bożej woli dla naszego życia. Warto więc pozbyć się tej przeszkody. Po drugie, chrzest sprawia, że stajemy się dziećmi Bożymi. Gdy Jezus przyjął chrzest w Jordanie, a była to zapowiedź naszego chrztu, usłyszał głos Ojca: to jest mój Syn umiłowany. Tak, można powiedzieć, dzieje się w każdym przypadku, gdy przyjmujemy chrzest. Gdy chrzczone jest dziecko, niemowlę, osoba dorosła, można powiedzieć, słyszy nad sobą głos Boga: to jest moja córka, to jest mój syn umiłowany. I wreszcie chrzest włącza nas do wspólnoty Kościoła. To trzeci skutek przyjęcia sakramentu chrztu. Jesteśmy włączeni do ciała Chrystusa, którym jest Kościół. No, a ponieważ Kościół jest ciałem Chrystusa, a zbawia tylko Chrystus, nie ma poza imieniem Jezusa żadnego innego imienia, w którym moglibyśmy być zbawieni, a Kościół jest ciałem Chrystusa, to jesteśmy zbawieni przez pośrednictwo Kościoła. Inaczej mówiąc, potwierdza się tu prawda świętego Cypriana, iż poza Kościołem nie ma zbawienia. Do Kościoła wstępujemy przez chrzest. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę.